Witam bardzo serdecznie, Adrian, kursysos.pl. Dzisiaj chciałem powiedzieć na temat ICE. ICE, czyli In Case of Emergency. W nagłym wypadku, jeżeli jesteśmy nieprzytomni, jeżeli mieliśmy wypadek samochodowy i przyjeżdża nagle zespół ratownictwa medycznego, niestety bardzo często nie wiemy nic o poszkodowanym, na co choruje, jakie leki przyjmuje, co mogło się wydarzyć podczas jazdy tym samochodem, czy ten poszkodowany ma na przykład cukrzycę, czy bolało go w klatce piersiowej, czy skarżył się na jakieś dolegliwości w dniu wczorajszym. Nie możemy również się skontaktować z najbliższymi członkami rodziny, aby coś więcej dowiedzieć się o tym poszkodowanym. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby każdy w swoim telefonie, w swoim smartfonie miał wpisane ICE. ICE in Case of Emergency jest to numer telefonu, które pogotowie ratunkowe na przykład, czy policja, czy straż pożarna może wybrać do najbliższego członka państwa rodziny, waszej rodziny, nawet przy zablokowanym telefonie. Przy zablokowanym smartfonie możemy wybrać numer alarmowy 112, 999 czy 998, ale również ten jeden numer, który zostanie wpisany w odpowiednich opcjach naszego telefonu. Jest to numer, który bardzo często pomaga zespołom ratownictwa medycznego powiadomić osoby bliskie o stanie zdrowia poszkodowanego, wezwać ich przynajmniej do szpitala, czy dowiedzieć się, na co chorujemy, jakie leki przyjmujemy, czy byliśmy ostatnio w szpitalu. Dla nas w sytuacji zagrożenia życia, kiedy ratujemy ludzi, jest to bardzo istotne. Zapraszam, wpiszcie w telefon, pomóżcie działać pogotowiu ratunkowemu. Miłego dnia. Adrian, kursysos.pl.